Witam wszystkich wiksiarzy!
Zelma na YouTubie! Dawaj suba, witaj w klubie!
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek sprzedaż rzepaku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Po rzepaku z sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. E, tak wygląda rzepak. Rzepak jest okrągły, są kulki okrągłe i jest skoszony bizonem. I tak wygląda rzepak po bizonie. Rzepak lekko podsuszony, także powinno być wszystko ok. Cena. Cena rzepaku w okolicach tysiąc siedemset, nie pamiętam dokładnie, okolice tysiąc siedemset netto. Okolice tysiąc siedemset złotych netto. I teraz jak to wszystko wygląda? Będziemy przeładowywać na przyczepy. Chłopaki już ładują przyczepę. Jestem dzisiaj gościnnie, że tak powiem, bo wyjeżdżam na komunię. Cena, jak ja mam się odnieść do tej ceny? Uważam, że cena rzepaku e, byłaby normalna, gdyby nie dopłaty. Te dopłaty niszczą po prostu wszystko. Nie, ja bym wolał, żeby tych dopłat nie było. Żeby szanowano pracę rolnika, a nie żeby e, wszędzie rzucano jakimś takim socjalem na lewo, na prawo, tak? E, który doprowadza... Ciężko jest mi powiedzieć, do jakiego stopnia doprowadzi, doprowadził, do jakiego stopnia spadku cen doprowadził ten socjal, gdzie oni wywalają od tysiąca do trzech tysięcy złotych na hektar teraz, naszych pieniędzy. Bo jeżeli ktoś tego nie widzi, że to są nasze pieniądze, które są przekręcone, wybrane, wykradzione z naszej kieszeni i teraz te pieniądze nam się oddaje. No bo jeżeli spółki Skarbu Państwa, które produkują nawozy, w momencie, kiedy cena nawozów, cena energii spada, one podbijają cenę lub z dnia na dzień robią zagrywki rynkowe, żeby nawozy zimą, to było w tamtym roku, drożały z tam dwóch tysięcy, tam pięćset czy osiemset, momentalnie skakają na cztery i pół, pięć tysięcy, pięć tysięcy pięćset złotych. No więc to jest wyciąganie, zagrywka rynkowa i wyciąganie pieniędzy z kieszeni rolników. I teraz z reguły mali rolnicy no mają najciężej, no bo jest ciężej, ciężej oczywiście finansowo, więc nieraz się nie zatowarują też dobrymi w miarę, w miarę tam cenowo nawozami, więc oni teraz tracą jak zwykle, jak zwykle mały traci najbardziej, a teraz duzi rolnicy nieraz sobie wyfakturują, e, czy tam teraz sprzedadzą te zboża jeszcze po trzy tysiące złotych na niskich kosztach e, zrobionych w tamtym roku, e, tych pieniążków wezmą, nie? I teraz tak, ogólnie cały zamysł tego pisowskiego socjalu to jest nieporozumienie, moim zdaniem i tragedia, doprowadza do spadku cen, do tego co widzimy teraz, czyli osiemset siedemset pięćdziesiąt złotych. Moim zdaniem, ja mam takie wrażenie, że to jest wszystko zaplanowane.
Że, że, żeby po prostu pokazać, jaki to jest dobry, dobry rząd, który rozdaje historycznie wysoką pomoc. Rząd, który historycznie wpuścił bez żadnej kontroli zboże i mi jest ciężko się odnieść do tego, jak te zboże wpłynęło na rynek, bo ja uważam tak. Ziemi nie dorobisz. Możesz zrobić dzieci, możesz pobudować kurnik, możesz pobudować dużo budynków mieszkalnych. Ludzi możesz dorobić, bo da się. Natomiast ziemi, i chyba że wykarczujesz lasy, ale to tam jedno w drugie wchodzi, tam z reguły lasy na słabszych ziemiach rosną, nie? Ziemi nie da się dorobić, więc ilość ziemi, ilość upraw, one są uzależnione od warunków pogodowych oczywiście i od nawożenia. To tam można, można wpływać, natomiast ziemi nie dorobić, więc tam te szacunki tam zbiorów zbóż, czy tam, czy tam rzepaków oleistych i tak dalej. Itp. Na świecie raczej, no to są naczynia połączone, nie? I moim zdaniem po prostu e, nikt nie kontrolował tego napływu tego zboża z Ukrainy, bo to było celowe. A teraz wyskakujemy z socjalem e, i cudownym po prostu wspomożycielstwem rolników. I oczywiście potem się dostaje nam po uszach, no bo to jest kolejne dzielenie, kolejna kłótnia pomiędzy osobami, kurczę, z ze wsi i osobami z miasta, nie? Bo dlaczego nie może być tak, żeby ta cena była normalna i logiczna, tylko teraz się tak dopłaca, psuje relacje pomiędzy miastem a rolnikami, bo znowu się, kurczę, rolnicy dostają dopłatę, co nie? I kiedy doczekamy takich czasów, żeby to było w jakiejś normalności? W ogóle ten socjalizm, to wszystko, to jest, to jest tragedia, nie? Bo przecież moim zdaniem on doprowadza do tego, jak te ceny teraz spadły, no. Eee, napływ zboża, przecież chyba mamy granice i ktoś jest w stanie to kontrolować, tak? Jeżeli wejdziesz i poczytasz artykuły, to firmy, które handlowały tym zbożem, no miały na to przyzwolenie, bo tak było prawo skonstruowane. A kto stanowi prawo? No rząd, no czyli tak to w ten sposób to wygląda. Jeżeli chodzi o cenę, e, czy ona jest dobra, czy zła, e, ja powiem tak. Patrząc na tego YouTube'a, to na YouTubie trzeba iść za trendem. Czyli jak spada cena, to trzeba mówić e, po prostu tak jak pod was, nie? Ja akurat w ten sposób tego nie robię, wam trzeba klaskać zawsze, nie? Czyli jak cena spada, to ja powiem, my się nie lubimy dlatego, bo my się nie lubimy ogólnie, wy mnie nie lubicie za to, co ja mówię, a ja chcę mówić tak, jak jest. Więc w przeliczeniu do kosztów my podjęliśmy taką decyzję, że rozbijamy ryzyko, połowę rzepaku około sprzedajemy w lato, połowę czekamy. Czy to wyszło dobrze, czy źle, nie wiem, trzeba wziąć znowu kalkulator i podliczyć, nie? Eee, I ze zbożami, ze zbożami to jest inny temat u nas, nie? Bo u nas dużo idzie na skarmienie. Natomiast takie decyzje podjęliśmy. I my się nie lubimy, bo jak spada cena i wszyscy płaczą, to ja powinienem płakać. A ja wtedy mówię, wyciągamy kalkulator i jedziemy. I dlatego my się nie lubimy, a ja nie, możemy się nie lubić, nie? I teraz my podjęliśmy takie, e, taką decyzję. W tej chwili sprzedajemy rzepak, cena jest tysiąc siedemset złotych i jedziemy z tematem ważyć i ładować to na ciężarówki. Ja sobie życzę, żebyśmy doczekali Takich czasów, że osoby takie, no jak ja w sumie, które chcą lugać od rana do wieczora, że będą w stanie e, za te luganie dostawać pieniądze e, i się dorabiać po prostu, nie? To myślę, że tak jest w Stanach. Natomiast tutaj, w, w tym naszym kraju, e, to jest tak, że możesz lugać ile wlezie. trzydzieści godzin jakby doba miała, możesz lugać i nie jest powiedziane, że ty pieniądze zarobisz, bo e, to rolnictwo tutaj u nas się opiera e, na podstawie gry karcianej, bo ja tego inaczej nie, nie mogę nazwać, nie? To jest taka loteria. No, spółka nawozowa tam kiedy chce. No fakt, że mamy takie przewrotne lata, ale zawsze tak było. To jest taka loteria, ale to, co się dzieje teraz, to jest e, po prostu masakroza. No, także tak. E, już dosyć tego wszystkiego. Tutaj silosik, tam ciężarówka. Ładujemy na, ładujemy na przyczepy i z przyczep przeładowujemy na ciężarówek. Tutaj był płot rozebrany. O, ale się zmieścił idealnie. E, no, no i chwilę tam chłopakom tutaj z chłopakami, bo ja e, po prostu będę musiał lecieć. Także no, moim zdaniem bardzo, moim zdaniem temat jest generalnie z tym wszystkim chyba, no, mi to wygląda na zaplanowany temat, no. Rolnicy, nie sprzedawajcie zboża, zero kontroli nad, e, nad pływem tych zbóż. Czy one tak mocno zdestabilizowały polski rynek? Nie wiem. Jak wy mi pisaliście w zimę, cena na rzepak była dwa tysiące czterysta, dwa tysiące sześćset. Tak. Cena na pszenicę u mnie była tysiąc dwieście pięćdziesiąt, tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Jak ja te filmy wtedy robiłem, co mnie zjedliście w komentarzach i potem jak już kalkulacja była zrobiona, to już był spokój. To była tysiąc trzysta pięćdziesiąt, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, czy ona była dobra, czy zła, to tam nie wiem, no sobie przeliczcie, nie? No i co? I, i wtedy już było niby tyle tego importu, tego wszystkiego, a ta cena jeszcze, jeszcze tam w miarę była, tak? A teraz e, socjal wspaniało państwowy i pszenica siedemset tam sześćdziesiąt, osiemset złotych. No i to tak, tak socjal wpływa właśnie na to wszystko. A my będziemy musieli przeważyć przyczepy, e, bo już nie będziemy ciężarówką jechali na wagę. E, tylko po prostu tak sobie poważymy, bo z przyczep musimy przeładować, bo mamy na magazynie płaskim.
Tam leć.
Leci, czekaj. Kurna, bateria mi się wyczerpuje. Ty, słuchaj, jak na portach? Dużo ludzi? Co, zawalone wszystko? Cześć, Rafał. Białe rękawiczki, kurna, nie? O, ja bym wam pomógł, patrz, odcisk mam, kurna, nie mogę robić. <laughs> No rękawiczek nie miałem właśnie, no.
Bo rękawiczek nie miał.
Ale nic, no dobra, zważę przyczepę i przyjdę zaraz. A jak na bizonka to ładny rzepaczek, co? Nie?
Będziemy się przedstawić coś kiedyś, nie?
Bajo. No dobra, zważę małą przyczepę i już przyjdę do was.
Porty trochę lepiej już załatwią.
No porty, no tylko że konsumpcja musi być, nie? A każdy kombinuje na tych portach, kurna, bo ponoć ludziom cofają, nie? Robaczka gdzieś znajdą, wyjadą dwie, trzy ciężarówki, jest okej, tak?
To jest kurwa chore tam.
A czwarta, no, a czwarta, no to...
Tam ty, czy dwa tygodnie temu. Cały tydzień kurwa szło. Dech, mech, kurwa, śmierdzi te zboże, żebyś kurwa w rękę tego nie wziął.
Da.
I szło wszystko. W czwartek, rozumiesz, statek odpłynął, chuj. Wszyscy w gaz. Wszyscy mają gazowane. No i to tam.
To w sensie, że co, że wszyscy mają gazowane, że, że oni się doszukują, że niby, tak?
Te firmy...
Że, że już za to...
No, no jak już nie było gdzie zwalać, no to, to wymyślają.
To żeby cenę obniżyć. A jak nie, nie wymyślą, że gazowane, to wymyślą, kurna, że robaczka gdzieś znajdą pewnie.
No.
No, no ale no tak, no, wiesz.
No to my to tam nie wiemy, tylko jest, wiesz, odrzut, słuchaj, i to tak rolnika w chuja robią, bo, bo to jest tylko przekierowane na inny port, kurwa, nie?
No ale to...
Próbuj w innym miejscu zdasz i wysypiesz.
Znaczy oni robią, wiesz, kurna, no jak jest teraz, rzucili tym socjalem, no to wiadomo, że każdy chce wypchnąć. Jak chce wypchnąć, kurna, to firmy handlowe już kombinują, no też bym kombinował, jakbym miał taką firmę, nie?
Na Cargilla to tak oni tam nie, nie popuszczają, mają te.
Mają swoje te standardy czy coś i...
A Petera to chuj tam.
Mhm. Nic, ty, lecę tą małą przyczepę zważę i, i zaraz ten, bo ja, wiesz co, ją poremontowałem i nie mam tary w ogóle, nie? To zważę ją na pusto i... Ja wam powiem, że jak ja oglądam jakieś wypowiedzi rządzących, to jakbym film porno oglądał. Tam to się staje i się mówi tak. Wszystkim dam. E, wiecie co się liczy? E, szacunek ludzi z prątnicy. To jest w ogóle początek filmu i liczy się to, żeby w rolnictwie było ekonomicznie. Żeby było ekonomicznie, to trzeba dobrze dobierać maszyny do obciążeń i do maszyn. E, ekonomia jest tylko jedna, paliwo trzeba oszczędzać, więc dlatego trzy P mało pali i jest właśnie spięte do tej dziesiątki. Zaraz zobaczymy, jak sobie poradzi. Tatuś, daj mu w pizdę. <laughs> A tak daj mu, daj mu! Eee, też on roboty nie ma z taką przyczepą. No lepiej nie będziesz miał. Ja jestem zestresowany. Jak nie żona mnie stresuje, to ojciec. Naprawdę.
Czy jak ty się urodziłeś i byłeś mały, czy ja ci mówiłem, że będzie gładko i bez problemu?
Nie, absolutnie.
No i mi ojciec też tego nie powiedział.
Że będzie... Aha, no dobra. <laughs> E, jadę po H L-kę, tak?
H L K i do syfu już ładujemy.
No to dawaj, to jeszcze ją wysypiemy. O, tutaj z tym załadunkiem tak za ciasno trochę tu mamy. Ale no, jakoś się te ciężarówki tu ładuje.
A tak jak właśnie będzie ten silos sto pięćdziesiąt, to on będzie dla nas takim buforem do załadunku i, i będzie ok. A tak to jest takie kombinowanie tu trochę, ale będzie dobrze. Byle zdrowie było, będzie malina. Bo nie chcę, żeby się rozsypało. Jechać? Tutaj nie wjadę na blachę? No Nie, nie wiem, czy się nie wysypie na drugą stronę. Nie. Pójdzie. Ile tam? Fajna przyczepa. Naprawdę fajna przyczepa. No, ma co robić Zetorek z tą. Zetorek, mówię, kurna, Zetorek ten. sto procent. Ona sama waży, nie? sześć czterdzieści bara. O cię kurde, ale ona hamuje. <laughs> W New Holland tak nie odcina. Zetorem mi się na mechanicznym zaworze pneumatyki lepiej pracuje. E, tutaj trzeba tak depnąć naprawdę, żeby ona odcięła, nie? A w Zetorze to jest tak, czy w Farmtraku tam jest mechaniczny zawór pneumatyki.
Oddała. Tam jest mechaniczny zawór pneumatyki, że jak ja z górki zjeżdżam, to wystarczy, że ja tylko tak... O, a on nie hamuje. On dopiero teraz hamuje. Trzeba, no, trzeba, brak wyczucia do, do danej przyczepy. Znaczy inaczej, bo to jest ciężar, nie? No to jest ciężar. Jak macie te szóstki, to koniecznie tam trzeba zmieniać, e, zmieniać po prostu tą, nie? K, e, ograniczniki od skrętu, bo, bo ten ciągnik zarąbiście skręca. Zarąbiście naprawdę ten ciągnik skręca. Ja dlatego jak właśnie dane techniczne przeglądałem, to chciałem no, trochę mniejszy ciągnik, no bo jest, mówię, małe gospodarstwo to są ciasne miejsca, jakieś kurniki, nie kurniki, takie rzeczy, cofanki i dlatego też ta T szóstka po prostu na, na, na tym, na w miarę fajnym wyposażeniu. Ta siódemka, no wiadomo, no ale to trzeba też hektarów, nie? Żeby to chodziło. Dobrze, bo Arek będzie mógł cofnąć, żeby on mógł cofnąć. Ale zobacz tamten róg!
Taka ładna sobota, rzepak sprzedany będzie. Może po tej komunii na Ibizę by jako pojechał. Ach, człowieku. Małemu prezenty zabierzemy i pojedziemy do Ibizy. <laughs> Na sobotni dzień. Potem przyjdą dopłaty od Kaczyńskiego, bo on wszystkim da. Jak gwiazda filmów, gwiazda filmowa. To wtedy pojedziemy do Heaven albo do Energy dwa tysiące. Tu dziurkę ładnie wymyć. Zobacz. Tu wszystko w koło i dziureczkę. Pyk, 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 pyk. Kiedyś się mnie pytali, dlaczego kupiłem samochód z sipką na masce. Bo lubię.
Jest za dwadzieścia.
Dobra, nagram później.
Jest za dwadzieścia.
I pojedziemy
Jest za dwadzieścia.
na sobotni dzień.
Jest za dwadzieścia.
Potem przyjdą dopłaty od Kaczyńskiego
Jest za dwadzieścia.
i pojedziemy do Ibizy.
Jest za dwadzieścia.
Bo on wszystkim da
Jest za dwadzieścia.
na sobotni dzień.
Jest za dwadzieścia.
Dobra, nagram później. Dobra, nie było kiedy zakończenia nagrać. Rzepak sprzedany, załadowany, pojechał. Widzimy się w kolejnych vlogach, bo my jesteśmy w trakcie rozładunku dzieci.